Twoi rodzice mieli ogromny wpływ na twoje życie, ale jak to widać w astrologii wedyjskiej? Matka i jej wpływ na ciebie. 4. dom pokazuje twoje emocjonalne fundamenty i relacje z matką. Silny 4. dom to stabilność, poczucie bezpieczeństwa, matka jako opiekunka. Osłabiony 4. dom, emocjonalny dystans, brak wsparcia lub chaos rodzinny. 3. dom pokazuje, jak matka wpłynęła na twoją komunikację, relacje społeczne i praktyczne umiejętności. Silny 3. dom. Matka nauczyła cię otwartości, komunikacji, zaradności. Osłabiony 3. dom. Trudności w relacjach, zahamowana ekspresja. Ojciec i jego wpływ na ciebie.
10. dom pokazuje autorytet ojca i jego wpływ na twoją karierę i pozycję społeczną.
Silny 10. dom. Ojciec jako wzór, wpływ na sukces zawodowy. Osłabiony 10. dom. Konflikt z ojcem, trudności z autorytetami, potrzeba samodzielnego budowania kariery. 10. dom mówi o duchowym wpływie ojca i jego roli jako nauczyciela. Silny 10. dom. Ojciec jako mentor. Osłabiony 10. dom. Dystans, brak zaufania do nauk ojca, poszukiwanie własnej ścieżki. Masz silny 4. dom bądź osłabiony 10. dom? Sprawdź swój horoskop i jeśli masz jakieś pytania, nie zawahaj się napisać komentarza.